Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na bonus do budowy Glimmerbrooku. Jak widzicie po miniaturce, zdecydowałam się, zrobiłam szkołę magii w końcu. Jeżeli ktoś ma oczywiście subskrypcję, to widział też trailer serii, także jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam. Będzie oddzielnie i będzie jeszcze tu pod koniec tego odcinka, myślę, że tak dorzucę Wam, bo to taki minutowy, miniaturowy trailerek serii. Tak samo jak ten odcinek jest też dość miniaturowy, dość krótki. Tutaj będziecie mieli jakieś tam przejście, pokazanie tego całego miejsca. Bardziej w postaci zdjęć i właśnie jeżdżenia, bo wnętrza jeszcze nie zrobiłam. Wszystkie wnętrza na bieżąco cały czas doprawiam, więc też nie chcę, żebyście mieli jakby no niedokończone rzeczy. Nie nagrywałam budowania, bo zajęło mi bardzo dużo czasu robienie tej szkoły. Temu mówiłam, że potrzebuję troszkę czasu i powiem wam, że plan był taki na początku, że może jakiś Hogwart czy coś, ale stwierdziłam, że tego jest dużo, a wpadła mi właśnie chyba z 3 czy 4 miesiące temu? 2 albo 3 miesiące, może nawet 4 miesiące temu, w każdym razie na początku roku wpadł mi pomysł na serię z czarownicami właśnie i stwierdziłam, że porozpisuję sobie, że właśnie mogłabym miasto przerobić i tak dalej. Tak więc wpadłam też na to, że mogłaby być to szkoła i w ogóle, że to szkoła magii. I skoro szkoła magii, to musi być budynek szkoły. I budynek jest zlokalizowany właśnie w tym Realm of Magic, czyli w tym miejscu magicznym. Jak to się nazywało po polsku? Chyba kraina magii, tak? Zamiast tych headquartersów głównych, które tam stały, postawiłam sobie po prostu tą szkołę, trochę stylizowaną na Oxford, ale w trochę ciemniejszych barwach. Mamy wieżyczek dużo, mamy takie większe miejsca, mniejsze, jest piwnica oczywiście, jest też dziedziniec, wszystko co naprawdę potrzeba, jeżeli chodzi o taki też angielski typ wyglądowy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, że Wam się przyda, nawet jeżeli nie prowadzicie jakiejś tego typu rozgrywki, to można sobie na spokojnie to przerobić troszeczkę i też mieć właśnie takie fajne miejsce dla czarodziejów naszych. A jeżeli chodzi o samą serię, to będzie ona właśnie skupiała się na uczniach tej szkoły magii. Będą to dość krótkie odcinki, nie będą rozgrywkowe i raczej mi się to nie zmieni. Pierwszy odcinek będziecie mieli za 2 tygodnie i myślę, że będą się pojawiać raz w tygodniu. Odcinków mam zaplanowanych 7 i one będą bardziej w stylu Hacji tych filmików, jak ona robi kasa czy coś w tym stylu, to zawsze robię takie historyjki. I ja też zdecydowałam, że właśnie w formie takich cutscenek, historyjek będzie stworzona tylko i wyłącznie ta seria. Serię typową, rozgrywkową będziecie jeszcze mieli na pewno na kanale, to nie będzie ta, bo tutaj jest mi zbyt dużo takich historii potrzebnych, bo tak jak mówiłam, że ja chcę zrobić, jeżeli chcecie, żebym zrobiła wam jakąś historiową serię właśnie rozgrywkową, to to będzie historyczna taka seria, że jest historia zaplanowana od początku do końca i tą historię jakby wam przedstawiam, pokazuję I na niej się skupiamy, także mamy wszystkie tak naprawdę rzeczy dopasowane. I teraz właśnie po kolei co jest czym. Mamy oczywiście restaurację, restauracja jest restauracją, proste, tak, no musi być jakieś miejsce, gdzie ci uczniowie sobie pójdą. Ogród jest oczywiście takim terenem trochę ćwiczebnym dla nich i pójściem, takim miejscem, żeby pójść gdzieś sobie, coś zrobić, tak, odpocząć trochę. Ten mniejszy domek z boku jakby taką podłużną szklarnią. Wy macie wyświetlone, ale po nazwach patrząc to była tajemnicza posiadłość. To są dormitoria dziewcząt, to jest taki jakby akademik dla dziewczyn. Większość dziewczyn tam będzie mieszkać. Oczywiście poza tym, co widzicie w skrócie, jest więcej postaci, także muszą gdzieś też mieszkać, więc to będą właśnie typowo mieszkania dziewcząt. Angielska posiadłość to jest dormitoria facetów, czyli męski akademik. Tam mieszkają panowie wszyscy, ponieważ jest ich więcej niż ten jeden, który jest przedstawiony. A z kolei angielska willa to jest dom nauczycieli i dyrektora, bo będą się pojawiać też nauczyciele, także myślę, że mniej więcej za 2 tygodnie zaczniemy sobie tą serię. Myślę, że gdzieś tam będzie się ona pojawiać raczej dodatkowo, jako właśnie takie jakieś krótsze odcineczki, bo wiem, że większość z Was też przychodzi do mnie typowo na budowy, ale była duża taka zachęta od Was, żebym zrobiła coś jednak takiego rozgrywkowego. To będzie też to, a później myślę, że sobie zrobimy gdzieś bliżej wakacji jakąś taką rozgrywkę faktycznie. Dajcie znać, jak Wam się podoba, jak Wam się podoba Szkoła Magii, czy podoba Wam się pomysł na serię, czy będziecie oglądać, także widzimy się w komentarzach. Ja nie przedłużam, bo nie chcę, żeby to trwało Bóg wie ile. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Wszystko wyklaruje Wam się z tą serią związane z czasem, a na tą chwilę ja się żegnam i pa pa!